Hejka, witam się dzisiaj z Wami, mamy 9 grudnia, no i witam się trochę w nietypowej formie, ponieważ jeszcze nie jestem dzisiaj ogarnięta, ale wynika to z tego, że wstałam rano, okazało się, że nie mam zajęć dzisiaj i poszłam spać dalej. Generalnie to boli mnie mega głowa i trochę gardło też mnie znowu boli. Wczoraj byłam bez czapki, a mega wiało i nie wiem, czy to nie przez to. Mam dzisiaj kolokwium, które chcę zdać za pierwszym razem, więc trzymajcie kciuki, chociaż jak to widzicie, to już jest po tym. Kolokwium mam o jakiejś 18. Jest teraz 14, tak mniej więcej. Robię sobie kawę. Dopiero teraz. Ale muszę pójść do Biedronki po pomarańcze, ponieważ nie mam jak zrobić sobie zimowej herbaty, którą bardzo lubię, więc no przejdę się. Wczoraj już nie chciałam iść wieczorem, bo późno skończyłam zajęcia, więc nie chciałam iść wieczorem. A teraz się przejdę po pomarańcze. W dalszym ciągu nie byłam w piwnicy, ponieważ nie chcę tam iść sama. A nie zawsze jest po prostu czas, żeby ktoś poszedł ze mną. Więc tak to wygląda. I wypiję kawę i przejdę się do Biedronki. Szczerze mówiąc, to chyba się dzisiaj nie maluję, bo teraz wam nagrywam w takim troszeczkę filtrze. Ale chyba się dzisiaj nie maluję, bo nie mam na to ochoty i źle się czuję. A ten czas wolałabym poświęcić na powtórkę do chemii. Chociaż jest to temat, który w miarę rozumiem i mega mnie to cieszy, ale jeszcze muszę sobie powtórzyć coś, pooglądać na YouTubie jakieś filmiki właśnie na ten temat, tak żeby sobie bardziej rozjaśnić w 100% to, co muszę tam zrobić. No i tyle. W ogóle wczoraj była sytuacja, w której rzekomo mieliśmy wracać jakby na uczelnię na dosłownie tydzień przed świętami. No i tak od wczoraj było to niepewne i pojawiały się nowe informacje, z których nie dowiadywaliśmy się za bardzo nic nowego. Aż w końcu do dnia dzisiejszego, w którym dowiedzieliśmy się, że dziekan naszego wydziału, na którym ja jestem, zadecydował, że nasz wydział nie wraca po prostu w grudniu na stacjonarne nauczanie, więc mega mnie to cieszy, bo szczerze mówiąc, ja nie mam tak daleko na uczelnię, ale mam dziewczyny z innych jakby miast, które są dużo dalej od uczelni. I ogółem współczuję wszystkim osobom, które musiałyby przyjeżdżać na tydzień do miasta, w którym jest uczelnia, by studiować.
Z tego zrobiłby się straszny chaos. Sama nawet nie wiedziałabym, jak to rozwiązać, mimo że mam blisko, to no, po pierwsze nie mam prawa jazdy, nie mam samochodu, mogłabym jeździć tylko busem, a musiałabym też tłuc się tym busem w różnych godzinach, więc no dobrze, że to się tak skończyło, że faktycznie mój wydział będzie miał zajęcia tylko i wyłącznie online, zdalnie w grudniu. Także tak, czekam, aż mi się zagotuje woda. W ogóle tak, wczoraj sprzątałam. Sprzątałam późno. Nie wiem czemu, jakoś tak mi się zachciało sprzątać późno. Powyrzucałam dosyć dużo rzeczy. No i trochę się pozbyłam, trochę mi się miejsca zrobiło. Ale za sprzątanko biorę się też niedługo. Jest takie dosyć większe sprzątanko niż takie powierzchowne, ponieważ przyjeżdża moja Kornela. Już wiem, to Wam powiem. Widzimy się w środę 16 grudnia. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie pozmienia. Wtedy też będziemy dawały sobie prezenty, więc muszę wszystko ładnie podopełniać, popakować i w ogóle nagrać Wam przebitkę, w której pokażę Wam, co jej kupiłam i żeby móc już zapakować te prezenty. To będzie mega fajny dzień, nie mogę się doczekać. W ogóle odkąd zaczęłam studia i ona też, bo studiuje, to nie widziałyśmy się, więc nie widziałyśmy się już dosyć długo. I tak nie mogę się doczekać. Naprawdę. Dobra, więc lecę się w ogóle ogarnąć. Znaczy no, ubrana to jestem, bo to jest moja bluza. Bo przecież wstałam i byłam z psem na dworku, więc troszkę jestem ogarnięta, tylko po prostu nieumalowana i tak to wygląda. Lecę. Dobra, powiem Wam tak. Miałam to kolokwium z chemii. No, bardzo ciężko jest mi powiedzieć, czego mogę się spodziewać, ale dowiedziałam się, że udało mi się poprawić poprzednie, więc mega mnie to cieszy. Zobaczymy, jak będzie z tym. Mam nadzieję, że udało mi się zaliczyć za pierwszym razem, ale nie nastawiam się ani tak, ani tak. Generalnie od wczoraj zabrałam się za porządki. Dzisiaj też je kontynuowałam. Jeszcze muszę troszeczkę posprzątać, ale już tak głównie w pokoju mam ogarnięte.
I teraz tak, zniszczyłam swoje paznokcie. Wiem, że robiłam je całkiem niedawno. Nie lubię strasznie malować paznokci. Zrobiło mi się jakoś tak, że w ogóle jakby albo wyszłam z wprawy, albo po prostu nie mam do tego cierpliwości. I nie lubię tego robić, ale teraz mam chwilę czasu na to, żeby poświęcić i zrobić je tak od A do Z porządnie. Dam ze dwie warstwy bazy, żeby sobie je tak utwardzić i żeby mi się trzymały już do czasu przed Wigilią sobie chcę zrobić nowe. Więc tak, no, to będzie wyglądało. Przed chwileczką pakowałam prezenty dla Korneli w papier, ale spokojnie zrobiłam zdjęcia, żeby Wam pokazać, jak już będę mogła je Wam pokazać, to wtedy po prostu w filmiku załączę zdjęcia. I teraz zabieram się właśnie za malowanie, ale nie mam pomysłu kompletnie. Więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Postaram się Wam pokazać. I w sumie to tyle, co dzisiaj zrobiłam. Czyli wróciłam, a byłam w Biedronce. Byłam dzisiaj w Biedronce mega długo. Nie wiem, czemu tak wyszło, ale tak wyszło. Poszłam do Biedronki właśnie z moim chłopakiem i ciągle tak coś się znalazło, coś się znalazło. I finalnie spędziliśmy tam mega dużo czasu. W międzyczasie jeszcze dzwoniłam właśnie do Korneli z zapytaniem pewnym. I tak wyszło, że prawie na styk wróciłam na zajęcia z chemii, skończyłam je przed 20, więc dodałam dla Was vlogmasa z dnia wczorajszego, ale pojawił się on późno, także kto jeszcze nie widział, to zapraszam do nadrobienia. No a teraz siadam do paznokci, piję sobie Coca-Colę, nie herbatę wyjątkowo i tyle. W ogóle zgasiła mi się świeczka, palił się olejek i tak pięknie, taki piękny wybrałam mega świąteczny zapach. Później Wam pokażę, co to był za zapach, mam nadzieję, że nie zapomnę. No i tyle. Więc ja lecę robić paznokcie i jeszcze na pewno się postaram odezwać do Was, żeby się pożegnać, bo zapomniałam o tym wczoraj i napisałam to, wyjaśniłam, ale dzisiaj postaram się o tym nie zapomnieć. Fajnie, bo mam już troszeczkę luźniej. Mam jeszcze kolokwium, które będzie bardzo trudne za tydzień w piątek, ale bliżej tego dnia będę się uczyła, ponieważ no ja tak mam, że wolę się nauczyć po prostu bliżej tego kolokwium niż uczyć się wcześniej i rozdzielać naukę, bo pozapominam, więc jeszcze się nie będę uczyła, dlatego mam troszeczkę luźniejszą chwilę, ale i tak notatki mam do przepisywania, prezentację muszę zrobić, bo też czas mi ucieka, ale temat prezentacji mam całkiem przyjemny, więc mam nadzieję, że pójdzie mi łatwo i gładko. Dobra, odzywam się do Was później. Pa!
Sorki, że nagrywam w tym kadrze, z tyłu są moje dwa ręczniki do włosów i torebki, ale siedzę sobie tutaj, jest już bardzo, bardzo późno i szykuję się już do spania, do mycia. Teraz rozczeszę sobie włosy, ponieważ po południu chodziłam w kucyku i już mnie boli skóra głowy, bo włosów mam dużo i są trochę ciężkie przez to, serio mówię. I rozczesuję je od dołu. Będę jeszcze wcierała dzisiaj maść końską z wodą i hydrolat. Ale nie otwierałam jeszcze dzisiaj z tego, co pamiętam, albo mi się może mylić. Ale nie, dzisiaj nie otwierałam kalendarza, więc otwórzmy sobie. Tutaj jest dziewiątka, dzisiaj z tej perspektywy go otworzę, żeby mi nie wypadło. I mamy tutaj taki prezencik. Zaraz ją sobie zjem. I cóż, przyszłam się z Wami pożegnać. Zrobiłam paznokcie takie czerwone. Wstawię Wam tutaj zdjęcia, jakie zrobię. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę pod filmem. Zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a także włączenia dzwoneczka, wtedy Was nic nie ominie. No i cóż, widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, cześć!